Dzień dobry, witam Państwa. Nazywam się Lewandowski Zbigniew. Jesteśmy w miejscowości Majki Małe. Gospodaruję na gospodarstwie stuhektarowym. Mamy bardzo dużo maszyn firmy CLAAS. Mamy cztery ciągniki klasy Axiony. Mamy też również starszego Ariona sześćset trzydzieści, kombajn CLAAS Lexion, przystawkę do kukurydzy ośmiorzędowo, też firmy CLAAS. Jesteśmy bardzo zadowoleni z użytkowania tych maszyn, z obsługi dealerskiej przez firmę KALCHEM, która nam te maszyny dostarcza, serwisuje, zaopatrza nas w części zamienne, filtry, oleje. Także ta współpraca jest bardzo owocna dla mojej firmy. Wykonujemy usługi cięcia kukurydzy, sieczkarnią CLAAS Jaguar dziewięćset pięćdziesiąt w technologii Shredlage z najnowszym bębnem tnącym. Mamy tych maszyn bardzo dużo firmy CLAAS i na pewno będziemy nadal z tą firmą współpracować. No i oczywiście z dealerem, firmą KALCHEM. Firma KALCHEM przeprowadza także szkolenia z obsługi aplikacji Connect, z obsługi nawigacji, którą mamy, C E M I S tysiąc dwieście, jak je obsługiwać, dobrze wykorzystywać. Jestem bardzo zadowolony z tej nawigacji. Dużo y, części zamiennych firma KALCHEM posiada y, od ręki. W sezonie bardzo jest krótki czas realizacji potrzebnych części zamiennych. Jest to bardzo pomocne przy mojej firmie usługowej, gdzie liczy się bardzo dużo dla nas czas i ko-, i, i komfort. Również y, mamy bardzo dobry kontakt z mechanikami, wręcz koleżeński. Odbierają od nas telefony o każdej porze dnia i nocy praktycznie. Bardzo jesteśmy zadowoleni z tej współpracy i nadal będziemy na pewno tę współpracę kontynuować. Pracownicy firmy KALCHEM są bardzo dobrze przeszkoleni. Z tego co wiem, corocznie lub częściej odbywają szkolenia w firmie CLAAS. Dzięki temu ten serwis działa bardzo szybko i już szybko usuwa wszelkie usterki. Chociaż tych usterek jest niewiele, ale jakieś tam jakiekolwiek wynikną, to są bardzo szybko diagnozowane i bardzo trafnie. Są chłopaki bardzo dobrze przeszkoleni. Dzięki firmie CLAAS nasz park maszynowy jest cały czas wzbogacany w nowsze maszyny, w nowsze rozwiązania technologiczne. Dzięki właśnie tym rozwiązaniom nasza firma usługowa jest bardziej konkurencyjna. Dzięki właśnie tym maszynom mamy możliwość corocznego rozwoju.